W dobie literatury rozrywkowej, nastawionej na wartką akcję, na zaskakiwanie czytelnika, na spektakularne plot twisty i zakończenia, pojawia się perełka, która robi z czytelnikiem zupełnie coś innego. Dlaczego książki takie jak te, choć powinny, to jednak nie są tak popularne jak Rodzina Monet? Mam pewne przemyślenia na ten temat i podzielę się nimi z wami dzisiaj.
Okoń w sieci. Prawdopodobnie najlepsze filmy o książkach.
Roy Jacobsen to norweski prozaik, który zdążył już także oczarować czytelników w Polsce. Jego poprzednie powieści cieszą się dużą popularnością, część z nich była nominowana do prestiżowych nagród, został przetłumaczony na trzydzieści języków, ale tym razem postanowił dać czytelnikowi coś innego, ponieważ Niegodni to powieść określana jako awanturnicza, mam z tym pewien problem. Dla mnie jest to powieść społeczno-obyczajowa z wątkiem historycznym, bo akcja dzieje się w czasach okupacji i także jest to powieść o dorastaniu, o nastolatkach, stąd też moje początkowe porównanie do Rodziny Monet, które rozwinę później. I dla mnie, z tej całej wiedzy też o autorze, najważniejsze jest jego pochodzenie, bo jest on Norwegiem, opisuje to, co działo się w Norwegii w czasach okupacji, coś, z czym może do końca nie mamy tak do czynienia, bo nie jest to tak popularny temat, który często by gdzieś wypływał, chociażby na lekcjach historii. A dla mnie pochodzenie autora też ma znaczenie z jeszcze innego względu. Wpływa ono na nie tylko kontekst tej opowieści, ale na to, w jaki sposób ten autor opisuje konkretne wydarzenia. Bo Skandynawowie to ludzie wyposażeni w zupełnie inny aparat emocjonalny niż chociażby my, więc spojrzenie w tę perspektywę z naszego punktu widzenia jest czymś zupełnie nowym i czymś dla mnie przynajmniej bardzo ciekawym. Jak dotarłem mniej więcej do połowy tej książki, to zacząłem się martwić tym, że będzie mi bardzo ciężko powiedzieć wam o jakimś głównym przewodnim wątku w tej książce, bo naprawdę fabuły tutaj ze świecą szukać. Ale jest to taka bardziej opowieść o konkretnych czasach, która coś robi z bohaterami. Zachodzi w nich pewna przemiana, ale to jest przemiana następująca w wyniku nie jakiegoś punktu kulminacyjnego, do którego zmierzamy, tylko na przestrzeni ledwie kilku miesięcy albo kilku lat i ostatecznie jest jakaś fajna puenta historyczna, ale nie powiem wam, że to jest jak kryminał, w którym ktoś kogoś goni, ktoś kogoś dopadnie, ktoś ma jakieś przedstawione główne zadanie, do którego musi dotrzeć i uda mu się albo mu się nie uda. Ja nawet nie wiem, czy ta książka nie mogłaby być w formie jakiegoś pamiętnika, bo jest tu pewna wiodąca postać, jest narrator albo ktoś, kto potencjalnie mógłby być narratorem. Chłopak o imieniu Karl, na którego wszyscy wołają Kale, ma dwóch swoich najlepszych przyjaciół. Ich historie oczywiście też są tutaj istotne, ale to właśnie Karl pełni tu wiodącą rolę. I ciężko będzie sympatyzować z bohaterami tej książki, ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, duże znaczenie ma kontekst i przede wszystkim pewien rodzaj kultury skandynawskiej, który wpływa na to, jak ci bohaterowie się zachowują, ponieważ w ich mentalności jest zakodowana pewna wstrzemięźliwość, jeśli chodzi o wrażliwość, o empatię. Oni nie są tak ekspresyjni, nie mają skłonności do dramatyzowania, hiperbolizowania i z całą pewnością, może ze względu na klimat, nie płynie w nich tak gorąca krew, jak chociażby w nas. Dlatego jak będziecie czytać Niegodnych, których akcja dzieje się w Norwegii, to będziecie mogli poczuć się dosłownie jak w pokoju wyposażonym w meble z Ikei, gdzie stoi tylko stół, krzesło, jedna szafa i to wszystko. Ej, jesteście świadkami historycznego momentu. Być może jestem pionierem, wymyśliłem nowy styl literacki, jakim jest styl ikeowski. Taki trochę surowy, taki trochę w stylu McCarthy'ego. Bardzo, bardzo pozbawiony emocji, które to czytelnik musi sobie dodawać, czytając tę książkę. To jest bardzo ciekawe, to nas kompletnie nie nastawia w jakimś kierunku. Autor nas nie prowadzi. Mamy opis jakiegoś wydarzenia, no i teraz co sobie tylko czytelnik dopowie. W tej książce jest jeden taki fragment, kiedy to Karl przychodzi do domu swojego przyjaciela. Jego akurat nie ma, są jego rodzice i omiata wzrokiem pomieszczenie i nagle patrzy i jest łóżko jego przyjaciela, na którym śpi, i wpatruje się w poduszkę i widzi tam, że ta poduszka na środku ma pozostawione jakieś wilgotne ślady i przyłapuje się na tej refleksji, czy kurczę, to możliwe, żeby jego przyjaciel po nocach płakał. I czuje się z tą refleksją nieswojo, że w ogóle o tym pomyślał. I ta scena, a jest wiele podobnych do tych scen, pokazuje, jak ci nastolatkowie w tamtych czasach, w tej kulturze osadzeni, jak ogromny problem mają z nazywaniem własnych emocji i że rzeczy, które dla nas są oczywiste, że emocje, które potrafimy nazwać, że płacz nam kojarzy się ze smutkiem albo dopisujemy już sobie, czym może to spowodowane być, to dla nich jest to pewną abstrakcją, pewną rzeczą, którą trzeba poznać, zgłębić, a najlepiej to w ogóle o tym nie myśleć i nie zaprzątać sobie tym głowy.
Mam więc życie z perspektywy robotniczych dzieci. Jak kwituje to jeden z nauczycieli, że ulepione są z takiej gliny, z której nie da się już chyba nic uformować. Ale mimo tego, że może są oporni na wiedzę, może nikt nie wróży im kariery naukowców, myślicieli, pisarzy i innych wybitnych ludzi, to jednak mają w tej rzeczywistości jakąś rolę do odegrania, bo okazuje się, że w czasach wojennych, tak jak pisze to autor, dziesięć procent osób to rebelianci, którzy tworzą jakiś ruch oporu. Drugie dziesięć procent to kolaboranci, którzy chętnie współpracują z wrogiem, żeby zapewnić sobie lepsze życie. Ale aż osiemdziesiąt procent ludzi to osoby, które są po prostu obojętne. I ci trzej chłopcy, ci trzej przyjaciele, których nikt nie wprowadził w życie, bo Karl, jego ojciec, jedyne co dla niego miał, to twardą rękę. Nie wyposażył go w nic, co mogłoby mu się przydać. Nie opowiedział mu, nie sprzedał żadnych mądrości. Jedynie zostawił jakąś enigmatyczną mapę z jakimiś lokalizacjami, ale później z każdym kolejnym wydarzeniem, choć miał z jednej strony ogromny żal do ojca, ale z drugiej strony czuł tę tęsknotę, kiedy nie potrafił sobie poradzić z tą dorosłością, zaczynał odnajdować siebie w tym wszystkim, zaczynał wiedzieć, gdzie jest jego miejsce, ale mimo wszystko on i jego przyjaciele cały czas nieustannie czuli się jak pionki na czyjejś szachownicy. Stąd też może dobór tej okładki, która sugerować może właśnie taką szachownicę, ale na której czekają same kłopoty. Bo mamy tutaj i czaszkę, i klucz, i pistolet, i nóż, bo ci chłopcy rzeczywiście, gdzie by nie stąpnęli nogą, tam wpadali w tarapaty. Odnaleźli się w tej rzeczywistości, w kradzeniu, w sprzedawaniu, w prowadzeniu trochę nielegalnych biznesów, ale może dzięki temu robili też trochę czegoś dobrego. Może tacy właśnie złodzieje, rzezimieszkowie, osoby, które przekraczają te granice, mogą w czasie trwania wojny zrobić coś pożytecznego, mogą przysłużyć się dobrej wspólnej sprawie. Wiecie, jakie zdanie mnie urzekło? Pracował w metalu, drewnie, skórze, farbach, kleju i lakierze. Pracował we wszystkim. Był bohaterem codzienności i nie zajmował się uwolnieniem narodu spod niemieckiego jarzma, lecz starał się jak mógł, żeby naród jakoś to przetrwał. Więc w trakcie takiej beznadziejnej sytuacji, kiedy okupant wchodzi na wasz teren, to każda najmniejsza rzecz, każda właśnie taka mała naprawa, poprawienie bytu ludzkiego o odrobinę chociaż jest na wagę złota. Ta odrobina szczęścia, której brakuje, którego tak wszyscy pożądają w czasach tak okropnych. Dlatego to jest piękne pokazanie też szeregu bohaterów, którzy przewijają się w tej książce, różnorakich, tylko na chwilę, Żeby pokazać nam, że poza tymi chłopcami, którzy byli skłonni do naprawdę ryzykownych działań, byli też ludzie jak mróweczki, które próbowały wrzucać kamyczki do ogródka tym okupantom, żeby dać choć odrobinę nadziei. Ale z drugiej strony ta książka dała mi też takie pole do refleksji, jak tak naprawdę zdefiniować ryzyko, niebezpieczeństwo. Ono jest przedefiniowane przez wojnę. Bo kiedy latają ci samoloty nad głowami, kiedy idąc rano do pracy możesz stracić życie, bo taki będzie kaprys dowódcy, który był niezadowolony ze śniadania, to czym jest ryzyko? Czym jest włamanie się do czyjegoś domu, ukradzenie czegoś, sprzedanie czegoś drożej tylko po to, żeby przynieść rodzinie czy najbliższym chleb, którym będą się mogli pożywić przez następne kilka nawet dni. I tu się właśnie pojawia to moje nawiązanie do rodziny Monet, do książki, która przedstawia wyidealizowany obraz rzeczywistości, a mimo to bohaterowie czy bohaterka tej książki jest wielce nieszczęśliwa. Choć opływa w bogactwie, to jednak wciąż czegoś jej brakuje. Ja nie chcę, broń Boże, wyjść tutaj na boomera, który mówi, że kiedyś to było lepiej, bo kiedyś nie było lepiej. Tego najlepszym dowodem jest ta książka, że kiedyś było beznadziejnie. I ta książka właśnie ma to przypomnieć, skalę tych problemów, że choć czasy się zmieniły, ja wiem o tym i marzenia są inne teraz i problemy są też zupełnie inne, ale wciąż jakaś część z nas jest nieszczęśliwa, to warto pamiętać o tym, bo czas płynie szybko i pewne wydarzenia z przeszłości coraz bardziej zaczynają nam odjeżdżać i coraz bardziej o nich zapominamy. A najlepszym dowodem na to, że takie coś może się wydarzyć z dnia na dzień i jest naprawdę blisko nas, może dowieść sytuacja u naszych sąsiadów. Kto by pomyślał, że w dobie traktatów pokojowych, rozmów, negocjacji międzynarodowych może dojść do czegoś takiego, że jak to się dzieje, że w dzisiejszych czasach ktoś naprawdę kogoś najechał, ktoś do kogoś strzela, że jest piechota, nie jakaś bomba atomowa, że ludzie w domu robią koktajle Mołotowa. Zobaczcie, to dwa, trzy lata temu wydawało nam się odklejone, nierealne, fantastyczne wręcz. A jednak nastało. Weźmy sobie do serca takie refleksje. Sięgnijmy co jakiś czas do takich książek, żeby właśnie o tym pomyśleć, żeby bardziej twardo stąpać po ziemi. Ja bym sobie życzył, żeby na osiem przeczytanych rodzin Monet chociaż jedną taką książkę przeczytali nastolatkowie, ale dlaczego do niej nie sięgną? No bo to nie jest literatura młodzieżowa stricte ze względu na swój styl, bo ona będzie stała na półce z literaturą piękną, bo nie jest to rzecz łatwa, wymagająca zaangażowania, ale to nie jest też książka trudniejsza od współczesnych lektur. Nagadałem. Przepraszam, może troszeczkę za długo.
Czy Niegodni Roya Jacobsena są książką dla Was? Jeżeli podzielacie mój gust, to myślę, że znacie już odpowiedź na to pytanie. Niemniej nie uważam do końca, żeby była to powieść awanturnicza. To nie jest jakaś sensacja, wielka akcja. To jest właśnie powieść o dorastaniu, bardzo surowa, ikeowska i przede wszystkim mówiąca o trudnym momencie historycznym z perspektywy, która nie jest tak popularna i tak znana, którą warto poznać, bo poznawanie historii ubogaca nas, pokazuje nam inne perspektywy, poszerza nasze horyzonty. Horyzonty skandynawskie możecie poszerzać jeszcze bardziej z wydawnictwem poznańskim, bo te książki, jeżeli poznajecie na regałach w Empiku czy w domu jak macie, mają te same grzbiety, ponieważ jest to seria skandynawska, którą wypuściło wydawnictwo poznańskie. Jest tam sporo perełek wartych poznania książek, więc jeżeli... O, wydawnictwo poznańskie warte poznania książki. Patrzcie, wymyśliłem wam nowe hasło. To możecie zgłębiać tę dość specyficzną literaturę za sprawą naszych genialnych tłumaczy i tłumaczek. Niegodnych akurat tłumaczyła Iwona Zimnicka. Ciekawa puenta tego filmu, bo wychodzi na to, że niegodni są jednak godni polecenia. Jeżeli obejrzeliście do końca, to zostawcie kciuka w górę, zostawcie też komentarz pod tym filmem, jak ta książka wam się zapowiada, albo czy znacie książki o podobnej tematyce, poszerzające horyzonty, które wywarły na was ciekawe wrażenie, o których mogliście rozmyślać, oddać się zadumie. Dajcie znać, co to są za książki. Być może już je czytałem, a być może nie i dodam sobie na listę. Żegnam się z wami z książkowym pozdrowieniem i widzimy się w filmach. Może nawet w tych, które się tutaj wam wyświetliły. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem raz jeszcze.